Na pewno w 100%. Tego sobie życzymy.
Pani.
I podejrzewam, że to będzie pierwszy prezydent, który się nie ugnie przed niczym.
A przed czym mógłby się ugiąć?
To znaczy, jeżeli chodzi o naszego premiera Donalda Tuska, bo Tusk sobie wyobraża, że jemu wszystko wolno. No niestety, nie tak jest. My oczekiwaliśmy czego innego, tym bardziej, że koalicja powstała dopiero po wyborach, a nie przed wyborami. Ciągle ludzie okłamują, ciągle ludzie oszukują. I jesteśmy ciekawi, jak to długo jeszcze potrwa.
Mhm. A jak pogodzić te, można powiedzieć, kontrasty, które mamy w Polsce? Bo popatrzcie, ostatnie wybory, to można powiedzieć tak, połowa zagłosowała za tradycją, a połowa zagłosowała za jakąś nowoczesnością.
Tak jesteśmy otumanieni tym wszystkim, tą nowoczesnością, że już Europie Zachodniej powoli wychodzi to bokiem.
Mhm.
I ludzie dzięki Bogu to zauważają.
Mhm.
I mam nadzieję, że wierzę w to głęboko, że Karol Nawrocki będzie w stanie to wszystko pogodzić.
Mhm.
I zatrzyma.
Kierując się polską racją stanu.
Jak najbardziej.
A to jest niestety widać i słychać i czuć, że to jest wielki patriota Polski.
I tak, i uważam, że naprawdę Karolowi Nawrockiemu przyjdzie naprawdę rządzić w bardzo ciężkich czasach.
No właśnie, czy byłybyście panie za systemem, w którym prezydent pełni, można powiedzieć, pełnię władzy, tak jak w Stanach Zjednoczonych?
Bardzo ciężkich.
Tak, mi się wydaje, że to by było najlepsze.
<clears throat>
Wie pan, najlepiej, żeby to było, żeby każda strona potrafiła pójść na kompromis.
Mhm.
Dzieląc władzę i myśląc tylko o polskim interesie. Ale niestety w tym wypadku takiej mamy pewność, że to nie jest to, co właśnie co Karol Nawrocki chciałby zrobić.
Mhm.
I myślę, że on to zrobi. Wierzę.
A w ogóle co teraz się już dzieje, to już przechodzi.
Tak.
O
To księga wie, że jako.
które wydarzenia macie panie na myśli?
No jeżeli chodzi teraz o tą wymiankę w rządzie, przecież powrócili ludzie do władzy z powrotem skorumpowani. To jest nie do pomyślenia. Nie wiem, czy jeszcze jest na świecie taki jeden kraj, jak nasz Polska, żeby w rządzie rządzili tacy skorumpowani ludzie i żeby wzięli się za jedną stronę, robili czystki, a drugą
A kogo konkretnie ma pani na myśli?
Nowaka na przykład, Kierwińskiego, W ogóle no tam
No Kierwin Nowak teraz on nie ma nic, tak, on nie ma, ale on teraz nie jest, on wrócił, ale jest schowany, tak, ukryty, czeka na odpowiedni moment.
Ale Nowak ten od kolei, o co na Ukrainę pojechał? On wrócił? On wrócił? <clears throat> Schowany gdzieś. Mhm.
przecież ministrów mamy takich, że dzisiaj ośmioklasista może lepiej by zarządził jak minister od...
No ale,
No tak, taka prawda jest.
no tak, prawda.
No, ośmioklasiści by lepiej porządzili jak dzisiejsi ministrowie.
Teraz dalej?
No niestety.
No nie wiem. No i przede wszystkim jeszcze chciałam, bo zadał pan pytanie, co konkretnie, o czym myślimy, to co się dzieje.
No dobra, i teraz, i słuchajcie. No.
Ruch obrony granic. Dlaczego jest tak atakowany? To po prostu jest nie do pomyślenia. Bąkiewicz im po prostu bardzo przeszkadza, a Bąkiewicz jest prawdziwym patriotą, który organizując ten ruch, myśli o bezpieczeństwie Polaków, naszych dzieci, wnuków. No w naszym przypadku to już wnuków bardziej.
Mhm.
No i wie pan, co jeszcze chciałam właśnie na koniec powiedzieć, bo często słyszymy z tej drugiej strony, że dziadki, że babki jadą, że uczestniczą, a właśnie po to babki i dziadki jadą, żeby bronić swoje dzieci, swoich wnuków i prawnuków. Niestety, my walczymy o nich, nie o siebie, bo my już żeśmy trochę przeżyli i wiemy, co życie znaczy.
Mhm. Mhm.
Ale ta młodzież jeszcze nie wie, to się przekona.
Co sądzicie, panie, o propozycji wprowadzenia euro w Polsce?
Absolutnie, absolutnie, broń Boże, broń Boże.
Absolutnie. W żadnym wypadku.
Będzie bieda, będzie piszczało, <clears throat> wszystko podrożeje, nie dość, że jest wszystko drogie. Ja bym chciała, żeby dzisiaj Tusk się ze mną zamienił, wziął moje 1700 zł emerytury, a mi dał swoją i żebym ja chociaż przez miesiąc dobrze pożyła, raz poszła dobrze zjeść do restauracji.
To w takim razie apel do prezydenta, do premiera Tuska, żeby zamienił, jak pani ma na imię?
Sabina.
Z panią Sabiną, żeby zamienił się na wynagrodzenia.
Tak, raz, raz, jeden miesiąc.
<clears throat> Jak pani myśli, jakie jest wynagrodzenie? O, tutaj następna grupa przybyła.
No.
W takim razie
Bielsko-Biała.
Krakowiacy i górale, Bielsko-Biała przyjechało.
To patrioci ruchu.
I w góralskich strojach bielszczanie.
Tak, z krwi i kości. To jest prawda, z krwi i kości. Także czekam, może Tusk mnie zaprosi właśnie, to znaczy zamieni się ze mną. Jeden raz, jeden jedyny.
Rzuca pani propozycję, żeby na jeden miesiąc zamienić wynagrodzenia, tak?
Tak, tak, tak. Jeden, tak, a jeden dzień chciałabym tak pożyć, jak on żyje cały czas.
Tuska z emerytem.
Żeby mnie było choć na cokolwiek trochę stać. Żebym nie musiała chodzić i przebierać, co mam kupić, co mam nie kupić. I ile za to zapłacę. Żeby on zobaczył, jak to się żyje. Bo on emeryturę ma dobrą, on ma z Brukseli, z Polski, jeszcze z Niemiec, jeszcze tam skądś. Także jemu...
Drogie panie, ruch obrony granic. Można powiedzieć tak, bardzo szczytny cel, że chronimy swoich granic, ale co zrobić z tymi, którzy już są na terenie Polski, bo ja nie słyszałem o wydaleniach kogokolwiek z Polski.
Tak. No to właśnie trzeba do tego dążyć, żeby
I
No, oni twierdzą, Rządzący, że ci, co są, to są wydalani przez Niemców w związku z tą konwencją dublińską.
wydalić.
No, a to jest czyste kłamstwo.
Mhm.
No, i oni sami, wie pan co, twierdzą, że ci właśnie imigranci przychodzą z południa, przychodzili do Niemiec, oni ich nie chcą, a twierdzą, przywożą do nas i twierdzą, że przeszli granicę na Białorusi lub Litwie. Tak to działa.
Mhm.
I dzięki Panu Bogu.
A nasz rząd się
Ale czy jesteśmy w stanie stworzyć ośrodki dla takich osób, które można powiedzieć będą...
No chyba już stworzyli.
Wie pan co, ja panu powiem tak coś. Ja byłam w Niemczech bardzo długo. Mieszkałam w Niemczech i też byłam tam, jak to oni mówią, Ausländer. Ale człowiek, jak chce polepszyć życia, to szuka pracy, idzie pracować, nie żyje na czyjś koszt. A oni nie. Oni w Niemczech siedzą na ławkach, a Niemcy na nich pracują, a my tego nie chcemy.
W zdecydowanej większości, bo też nie trzeba tak,
Są tacy, naturalnie, są tacy, ale to jest znikoma, znikoma ilość.
tak, że tak.
Drogie panie, dzięki serdecznie, ja porozmawiam z panami góralami.